Proszę Państwa, dwudziestego trzeciego grudnia. A tu pada deszcz. A śniegu ani grama. Ale to może i dobrze dla mojej puchy, bo jej nie zasypało. Tak więc jezioro po raz kolejny. Ale to już chyba ostatni raz. No i pucha z jeziorem w sumie nic nie będzie miała wspólnego. To jest pucha zakamuflowana. Także patrzy na tą konstrukcję do zabawy, jak w Prypeci. I jest ona. Tupu, tupu, tup. Tupu, tup. Tupu, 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 tu. Jest tu. Hapsia. No. Widoczek. Mam nadzieję, że wyjdzie jakieś coś postapokaliptycznego. Dobra. No. Dobra. Pies mnie atakuje. Także widok na drabinki. I tym humorystycznym akcentem zakończam. Pucha jeszcze. A, o tym wspominałem, że nie pomalowany na czarno, niepomalowana blaszka z otworkiem. Dlatego mógł być problem przez ptaszory, które sobie dziobają takie rzeczy świecące od słońca. Właśnie jak, właśnie jak takie niezamalowane otworki. Okej, także otworkowo, potworkowe, jeziorowe albo jeziorne. Adios. Bach.